Dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób wykonać grę zręcznościową dla całej rodziny. Będziecie potrzebować pomocy kogoś z dorosłych domowników, mamy albo taty, ponieważ będziemy używać ostrego noża. Potrzebujemy duże pudło, taki karton tekturowy, papier kolorowy, ostry nóż, ołówek, nożyczki, taśmę oraz farbę. Może być taka zwykła farba, jaką maluje się ściany w każdym domu. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to ze spodu naszego pudełka wytniemy dno. Górę pudełka, te skrzydła, sklejamy taśmą klejącą. Następnie przy pomocy ostrego noża i dorosłego domownika wycinamy otwory różnej wielkości. Robimy to bardzo ostrożnie i mówię, ta część pracy należy do osoby dorosłej. W taki sposób. Otwory mogą być różnej wielkości. I teraz malujemy całe pudełko dookoła z każdej strony. Jeżeli nie macie farby, to oczywiście pudełko możecie okleić kolorowym papierem. Nasze pudełko jest już suche. W tym czasie, kiedy farba wysychała, z papieru kolorowego wycięłam cyferki. Cyferki będą punktacją w naszej grze. Przyklejamy I nasza gra jest gotowa. Możemy już grać. W naszej grze wygrywa ten, kto uzyska największą liczbę punktów.